Dzień dobry kochani, witamy Was serdecznie na naszym kanale Wykreuj swoje życie.
Witamy po raz kolejny, bardzo nam miło znowu się z Wami dzisiaj powitać. I na początku zapraszamy do subskrybowania oraz do lajkowania i dziękujemy z góry.
Tak, i dziękujemy za wszystkie wcześniejsze lajki i wszystkie komentarze cudowne, za które naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczne. Daje nam to takiego powera do dalszego działania.
Tak, dziękujemy bardzo za miłe słowa.
A dzisiaj, kochani, poruszymy temat, który Was nurtuje bardzo. Zadajecie nam często pytania w mailach.
Dlaczego dla mnie prawo założenia nie działa? Albo generalnie, dlaczego to nie działa?
Tak. I my tu chcemy właśnie Wam to wyjaśnić i chcemy Wam uświadomić, że Wy nie możecie się poddawać. Nigdy.
Tak, dzisiaj poruszamy te dwa tematy i pierwszy zaczniemy od właśnie tego, że dla niektórych podobno to nie działa.
Tak, no Aleksandro, nieraz piszą do nas, tak? Właśnie, że nie działa, na mnie to nie działa, komuś tam się udało zamanifestować, mi się nie udaje. Kochani, to tak nie jest. Prawo założenia działa zawsze.
Tak samo jak prawo grawitacji.
No tak, czy tego chcecie, czy nie chcecie, to działa, tylko to, czy jesteście tego świadomi, czy nieświadomi, to jest pytanie.
Prawo założenia to jest prawo manifestacji, działa zawsze i na każdego. Od dziecka manifestujecie wszystko, to co widzicie wokół siebie, wszystko wykreowaliście swoimi myślami.
Tak.
Cokolwiek sobie pomyślicie, to się urzeczywistnia w waszej rzeczywistości. Kwestia tego, żeby świadomie kierować tym prawem i o to chodzi.
Otóż to, wy nie możecie mówić, że to nie działa, bo wy kreujecie cały czas, całe życie od urodzenia na okrągło. I tylko no, nie, robicie to nieświadomie. Myślicie, myśli się kotłują, bo my myślimy, no niestety tak jesteśmy skonstruowani, że myślimy ciągle. Ale ważne jest, aby robić to świadomie, wybierać świadomie myśli, które chcecie.
Dokładnie. I jeśli wy mówicie, że wam to nie działa, to znaczy, że macie złe myśli, nie takie jak trzeba, więc musicie zmienić myśli.
Dokładnie.
To jest najgłówniejszy problem, najczęstszy problem.
Tak, to po prostu od Was tylko zależy, jakie myśli wkładacie sobie do tej głowy. Naprawdę musicie się na tym skupiać i sobie to uświadomić. Bo co, Aleksandro? Prawo założenia zawsze działa i działa dla każdego.
Zawsze działa. <laughs> Nie możecie go wyłączyć, nie możecie przestać.
Nie da się.
A od dzisiaj nie chcę, nie używam.
Tak. To nie ma tak, jak pstryk światło sobie wyłączy i to nie działa. Działa, kochani. I my będziemy Wam to dzisiaj tak tłuc do głowy, żebyście to sobie zakodowali.
Możecie słuchać tego filmiku, kiedy Was znajdzie jakaś negatywna myśl i kiedy chcielibyście się poddać, to sobie załączcie ten filmik i posłuchajcie. Działa prawo założenia.
Prawo założenia działa dla każdego. Nie można powiedzieć, że od dzisiaj mam to w nosie. Dobrze, od dzisiaj masz to w nosie i co?
Tak.
I pozwolisz, żeby rzeczy przydarzały się tobie tak po prostu? I negatywne myśli, żeby się zaczęły urzeczywistniać znowu? Ale po co? Skoro możesz nad tym panować, możesz mieć to, co chcesz, to dlaczego chcesz mieć to, czego nie chcesz?
Tak. Pamiętaj, że to właśnie Ty jesteś artystą, który tworzy swoje dzieło. I tak jak artysta, tak mi się powiedziało, cudownie.
Pięknie.
Kochani, bo to tak jak artysta. Artysta ma w głowie pewien obraz dzieła, które chce stworzyć, bez względu czy chce namalować obraz, czy chce wyrzeźbić cokolwiek, to on najpierw w głowie ma pewien obraz tego, co chce stworzyć. I żyje tym obrazem. I za każdym razem, gdy bierze pędzel i maluje, to on wie, co chce namalować. Tak samo ty, wiedząc, co chcesz osiągnąć, jaki chcesz mieć efekt końcowy, tylko wyłącznie wtedy jesteś w stanie doprowadzić do urzeczywistnienia tego efektu. Ale musisz świadomie wybierać te myśli, które ciągle nam się kotłują w głowie. I to naprawdę, kochani, jest do zrobienia.
Tylko to jest praktyka, trzeba praktykować i ćwiczyć. A wiadomo, że jak praktykujesz i ćwiczysz, to potem już idzie ci to coraz łatwiej.
Tak.
Ale jeśli wątpisz w to prawo, w sensie na mnie to nie działa i nie potrafię tym kierować, to rób małe eksperymenty.
Tak.
Spróbuj. Jeśli nie wychodzą ci, przepraszam, jeśli nie wychodzą duże rzeczy, to spróbuj z małymi, z drobnymi, jakaś tęcza,
Rób. <laughs> No tak, motyl, nie wiem,
<laughs> różowy słoń.
tak, telefon od koleżanki, która się dawno nie odzywała, 50 zł, które dostajesz tak, nie wiadomo, ktoś ci podaruje, albo w formie prezentu, albo faktycznie banknot, w zależności od tego, jaką kwotę chcesz. Naprawdę eksperymentujcie, bo to są ćwiczenia. I te ćwiczenia, które są zakończone jakimś pozytywnym efektem, one Was podbudowują, one Wam będą dodawać takiej pewności, takiej wiary, że to działa. I róbcie sobie to tak, jak tam właśnie Neville polecał, tak?
Mhm.
Aleksandro, pamiętasz ćwiczenie z drabiną.
Tak, tak, było coś takiego.
Chodzi w tym ćwiczeniu o to, żeby sobie po prostu 3 noce z rzędu wyobrazić, tak, no najlepiej przed snem efekt końcowy.
Znaczy przed snem, przed snem. Mhm.
Czyli na przykład Ty chcesz sobie zmanifestować spotkanie z tą koleżanką, to sobie po prostu wieczorem wizualizujesz, a w ciągu dnia, nawet jeśli będziesz powtarzała, ja się z tą koleżanką nie spotkam, no to jest niemożliwe, że ja się spotkam, to Ty i tak się spotkasz z tą koleżanką, tak Taki przykład też podaje właśnie Neville. Natomiast jeśli nie wychodzą Wam wizualizacje, to co robimy?
Afirmujemy.
Tak.
Afirmujemy i to mnie osobiście to zajmowało dosłownie czasami 2 dni, że kilka razy sobie powtórzyłam. Spotykam się na przykład z jakąś Kasią i zapraszam mnie na kawę. I ta Kasia się za chwileczkę odzywała, albo zupełnie przypadkiem ją gdzieś spotykałam. I taki eksperyment robiłam multum i to niesamowicie wzmacniało moją wiarę.
Dokładnie.
Albo mówiłam sobie, że zobaczę różowego słonia. Wchodzę do sklepu, co pierwsze mi się <laughs> rzuciło w oczy?
Mhm.
Różowy słoń.
Tak. Ty po prostu bądź ze sobą szczery i odpowiedz sobie sam na pytanie, jakie masz myśli w ciągu dnia. Bo my się często okłamujemy. My mówimy, no przecież ja manifestuję, znaczy, przepraszam, przecież ja wizualizuję.
Tak, robię wszystko.
Przecież ja afirmuję.
Mhm.
No dobra, no ty może i afirmujesz, ale być może za mało. Co z tego, że ty afirmujesz, afirmujesz 15, pół godziny, godziny, a potem spotkasz się z koleżanką i narzekasz. No to niweczysz wszystko, to po prostu robisz jeden krok do przodu, czy kroki do tyłu.
Kwestia jeszcze jest diety mentalnej i myślenia od końca, tak jak my to nazywamy i Neville.
Tak.
Jeśli ty w ciągu dnia afirmujesz, wizualizujesz, ale chodzisz i myślisz sobie, nie mam tego, brakuje mi tego, czyli odczuwasz brak, no to niczego nie zamanifestujesz. A jeszcze jedna kwestia jest taka, że my obydwie też doszłyśmy do wniosku, że najważniejszą sprawą jest właśnie to życie od końca.
Dokładnie. Tak.
Życie efektem końcowym. Bo jeśli manifestujesz powrót tego byłego, ale tego nie czujesz, to musisz poczuć, że ty znowu z nim jesteś, czy z nią. Musisz wszystko układać pod to. Nawet się zastanawiać, jak on znowu wróci do mnie do domu, gdzie sobie włożę rzeczy? Kurczę, musiałam zrobić porządek w szafie.
A nawet wręcz mu zrób miejsce w szafie.
Tak, też. To jest też fajny sposób.
Zrób przestrzeń dla tego swojego mężczyzny. Nie wiem, <laughs> przygotuj dwa talerze, jak jesz obiad. To tak podświadomie to działa na naszą, to działa na naszą podświadomość, bo ona widzi te dwa talerze, tak? Po prostu udawaj, graj, bądź aktorem w swojej sztuce.
Także wszystkie te rzeczy, zastanówcie się, czy naprawdę robicie wszystko to tak, jak trzeba.
Robicie wszystko, żeby... Mhm. Kochani, i co jest ważne w tym procesie manifestowania, o czym już wspomniałyśmy, dlaczego właśnie nie należy się poddawać? Bo wy się często poddajecie w momencie, kiedy to wasze marzenie jest po prostu już za chwilę realne i dostępne. Ale że wy nie widzicie tego, to wy stwierdzacie, to na mnie nie działa i to jest tak jak z tym ziarnem zasianym w ziemi. Jeśli byście postępowali właśnie w ten sposób, że zasiejecie to ziarno i stwierdzicie, że o, nic mi tam nie wyrasta i sobie go wygrzebiecie z powrotem i zasiejecie nowe, no to tak będziecie siać to ziarno w nieskończoność.
Nieskończoność.
To po prostu musicie dać temu czas. I cieszcie się, że te manifestacje nie działają od razu, no bo przecież nie chcecie, aby, nie wiem, w jednym momencie pojawił się tu słoń, czy tam, nie wiem, pralka wam spadła na głowę.
To musi być, tak, to musi być czas.
Albo auto.
Dajcie temu czas. To musicie trochę cierpliwości i pracujcie cały czas, w ten sposób się rozwijacie, w ten sposób wy zmieniacie swoje nawyki. I tak, <laughs> Aleksandro, proszę bardzo.
<laughs> Możecie też przyspieszyć Waszą manifestację właśnie poprzez tą wiarę, właśnie poprzez podnoszenie self-konceptu, czyli koncepcji siebie. I jeśli Wy uwierzycie, że szybciej dostaniecie to, co chcecie, to dostaniecie.
Kochani, to prawo założenia działa zawsze. Musicie uważać, kogo stawiacie na piedestale. Najczęściej właśnie stawiacie na piedestale osobę, na której Wam zależy, czyli tego Waszego partnera, waszą wybrankę. I wtedy robicie wielki błąd, ponieważ to się odbija w Waszych myślach, a myśli są energią, one płyną również do tego Waszego partnera i jeśli on jest najważniejszy dla Was, to Wy nie będziecie najważniejszy dla niego, a przecież na tym Wam najbardziej zależy. Dlatego tu, jak już Aleksandra wspomniała, self-concept jest bardzo ważny. Bardzo ważne jest to, aby postawić na siebie, Ty siebie postaw na pierwszym miejscu. Niech on to odczuje energetycznie, on to wibracyjnie, to do niego dotrze, że Ty jesteś królową, że Ty jesteś warta jego miłości, że Ty jesteś jedyną kobietą, którą on chce. I jeśli Ty będziesz uważała tak właśnie na swój temat, będziesz miała takie zdanie na swój temat, to naprawdę to do niego dotrze.
I nie zwracajcie uwagi na czas, bo to też jest ogromny problem. Poddajecie się najczęściej wtedy, kiedy stwierdzicie, o, już minęło 2 miesiące, a ja nic nie zamanifestowałem, a minęło pół roku, już tego nic nie będzie. A to jest tak, że Wy nie możecie patrzeć na czas, bo jeśli Wy liczycie ten czas, to oddalacie tą manifestację od siebie.
Ale przede wszystkim, Aleksandro, sorry, że Ci przerwam, ale popatrz, jeśli patrzysz na czas, to znaczy, że Ty ciągle masz świadomość tego, że Ty tego nie masz.
No brak, odczuwacie brak po prostu.
Tak, dlatego no, nie możecie patrzeć na czas, ale wierzcie mi, że to nie musi trwać pół roku. Trwa pół roku właśnie dlatego, że robicie dwa kroki do przodu, trzy wstecz, albo odwrotnie, jeden do przodu, tam trzy wstecz. Po prostu to wszystko zależy od Was. Wy musicie mieć tego świadomość.
Także musicie zwrócić uwagę na to, żeby nie odczuwać braku, nie patrzeć na czas, żyć tym efektem końcowym i nie poddawać się.
Nie poddawać.
Cały czas uparcie dążyć do celu i nie poddawajcie się, dlatego że w jednym dniu możecie się poddać, a w następnym dniu manifestacja może się spełnić.
Tak.
Dlatego nawet jeśli nie widzicie ruchu żadnego, może być tak, że na drugi dzień wszystko się odmieni.
Wy nie wiecie, co się dzieje za kulisami, a tam się naprawdę dzieją cuda. Tam się dzieją takie cuda, o których Wy nie macie pojęcia. Wszystko układa się na Waszą korzyść, jeśli oczywiście jesteście wierni swojemu efektowi końcowemu, bo to o to chodzi, żeby być świadomym, czego się chce I trwać w tej wizji. Bo co ci szkodzi po prostu zacząć myśleć inaczej, zacząć mówić inaczej, zacząć zachowywać się inaczej? Co ci szkodzi? To działa. Prawo założenia działa, Aleksandro.
Zawsze i dla każdego.
Zawsze tak. I to musicie wiedzieć.
I nie wątpcie w to. Starajcie się po prostu ciągnąć to do końca. Ja i tak dam radę. Przecież wy macie ogromną moc. Ogromną. Spróbujcie z tymi małymi rzeczami. Ja od tego zaczynałam, słuchajcie. To wzmacniało moją wiarę. Jak mnie to cieszyło. Najdrobniejsze rzeczy. I czym potem większe, tym miałam coraz większą wiarę, radość w tym i to jest dla mnie taka fajna zabawa. To jest cudowne, że mogę kreować to, co chcę.
Tak. Właśnie potraktujcie to jako zabawę. Nie napierajcie. Weźcie to tak na takim luzie do tego podejdźcie, bo wtedy się dzieją cuda, bo jak ty się spinasz, bo jak ty jesteś nerwowy, bo jak ty wyczekujesz, jak ty tylko kombinujesz i płaczesz i narzekasz, no to oddalasz ciągle od siebie to, co chcesz. Weź na luz, a co ci szkodzi? Co ci szkodzi spróbować właśnie zachowywać się inaczej i bardziej do całego życia podejść właśnie w taki sposób, że tobie się to należy, ty i tak wiesz, że to dostaniesz, więc po co się denerwować? Zrób sobie herbatkę, tak, takie jest prawo.
Bo to takie jest prawo. <laughs>
I załączajcie ten filmik za każdym razem, kiedy przejdzie wam przez myśl, że to nie działa.
Albo żeby się poddać.
Albo tak, nie ma takiej opcji, nie ma, nie pozwalamy.
Absolutnie. Nie, my Wam nie pozwalamy.
Działa, zawsze działa i koniec. I kropka. Zakodować, zanotować.
Nie ma o czym mówić. <laughs> I jeszcze słuchajcie, my pracujemy generalnie teraz nad pierwszym kursem.
Tak.
Nie wiemy, ile nam to czasu zajmie, ale chcemy, żeby był doskonały. I jeśli będziecie mieć jeszcze jakieś wątpliwości albo chcielibyście przyspieszyć swoją manifestację i znać poszczególne kroki, jakie możemy Wam podpowiedzieć, jak możemy Wam pomóc, to zapraszamy wkrótce, będziemy informować.
Tak, a to będzie naprawdę fajny kurs.
Będzie po prostu mega petarda.
Tak, dowiecie się jeszcze, kochani, i to naprawdę będzie mega kurs.
<laughs> My dajemy z siebie wszystko.
Dowiecie się tam mnóstwo ciekawych rzeczy, ciekawych, inspirujących i takich diamencików. Naprawdę zapraszamy.
Będziemy informować wkrótce. A dzisiaj dziękujemy serdecznie. Macie ten film oglądać po 10 razy i naprawdę nie poddawajcie się, bo nie warto.
Na okrągło.
Nie warto.
Nie można się poddawać nigdy w życiu.
Dzięki.
Zabraniamy.
<laughs> Pozdrawiamy, cześć.
<laughs> Pozdrawiamy.